Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym krótkim filmie chcę odpowiedzieć na pytanie, dlaczego bogaci ludzie płacą mało podatków. Jeśli interesuje Cię ten temat, zapraszam do oglądania. Na pewno często słyszałeś, że ci najbogatsi ludzie prawie w ogóle nie płacą podatków. No i jak to się dzieje? Jak to się dzieje, że politycy cały czas chcą ich ograbiać, jakieś wprowadzają nawet w Polsce daniny solidarnościowe, jakieś inne chcą podnosić cały czas te podatki, a niektórzy nawet tam jakieś komuchy chcą wprowadzać jakieś podatki typu 90% najbogatszych i tak dalej. I jak to się dzieje teraz, że faktycznie ci najbogatsi mają to wszystko głęboko w nosie, albo moglibyśmy powiedzieć głęboko w czterech literach, i tak płacą jeszcze mniej tych podatków, a im bardziej politycy starają się zaglądać do ich kieszeni, tym oni płacą mniej. Tym faktycznie mniej z tego wpada do budżetu. Jak to się dzieje? No w dzisiejszym filmie właśnie chcę Ci odpowiedzieć na to pytanie. Nie tylko dlatego, że sam jestem bogatym człowiekiem, ale też no, mam cały czas stały kontakt i z moimi przyjaciółmi, bardzo bogatymi ludźmi w Polsce, milionerami. Moi sąsiedzi wszyscy są tutaj milionerami, bo tu każdy dom przynajmniej milion kosztuje. Na kilometr ode mnie, na końcu tego cypelka, to już mieszkają nawet miliarderzy, ludzie bardzo bogaci z całego świata, gdzieś tam Beyoncé ma swoją willę, Jackie Chan gdzieś w okolicy tutaj i tak dalej, więc bardzo dużo bogatych ludzi jest dookoła mnie i też mam szansę z nimi właśnie się kontaktować, pytać, dowiadywać się, jak oni faktycznie to robią. A pochodzą z różnych krajów, od Stanów Zjednoczonych przez Europę, przez Azję, przez Amerykę Południową, więc w różnych miejscach na świecie właśnie, a strategie są podobne. No więc lecimy po kolei. Popatrzcie, pierwsza rzecz to jest trzymanie inwestycji. Ludzie bogaci starają się inwestować swoje pieniądze długoterminowo. Dlaczego? Z kilku powodów. Pierwszym z nich jest właśnie to, że jeśli nie sprzedasz danej inwestycji swojej, to nie płacisz od tego podatku, nie? Na przykład jak kupisz akcję i te akcje cały czas rosną w górę, to ty nie płacisz żadnego podatku od tego, nie? Chociaż tam w Stanach już myślą nawet wprowadzać jakieś podatki od tego. Natomiast na razie się nie płaci, nie? I dopiero jak sprzedasz te akcje, no to wtedy zapłacisz tam na przykład w Polsce podatek jakiś belki i tak dalej, nie? Tu w Tajlandii na przykład nie ma podatku od zysków kapitałowych, na szczęście, od dywidend. Więc od dywidend, no bo tam od sprzedaży akcji to coś tam jest. Natomiast popatrzcie, dopóki trzymasz daną inwestycję, to tak jak kupisz jakąś nieruchomość, prawda? I ta nieruchomość rośnie na wartości, no to od tego nie płacisz podatku. Ewentualnie płacisz jakiś mały podatek od wynajmu właśnie, od jakichś, no, na bieżąco cash flow, który ci przynosi właśnie ta nieruchomość. Więc to jest jeden ze sposobów i jeden z powodów właśnie, dlaczego warto trzymać swoje inwestycje. Drugi powód jest taki, że ludzie bogaci też, oni cenią sobie spokój. Cenią sobie spokój ducha.
Tacy ludzie nie chcą cały czas po prostu być każdego dnia poddawani jakiemuś kołowrotkowi emocjonalnemu i sprawdzać, o, coś poszło w górę, w dół i tak dalej, tak jak na przykład spekulanci mają, tylko oni cenią sobie to, że on kupi jakąś nieruchomość i trzymają przez kolejnych 30 lat. To, czy w danym momencie ta nieruchomość jest droższa czy tańsza, jego nie interesuje, bo on kupuje ją w bardzo długiej perspektywie, być może nawet na całe swoje życie. Więc to daje właśnie spokój ducha. Trzecia rzecz tutaj, trzeci profit właśnie z trzymania długoterminowego inwestycji, to jest to, że właśnie nie jesteś podatny na jakieś chwilowe zawirowania. Jeśli spojrzysz na różnego rodzaju prawdziwe inwestycje, nie mówimy tu o spekulacji, nie mówimy o rzeczach, które są tylko i wyłącznie spompowane, bo w danym momencie po prostu ktoś napompował cenę. Tylko rzeczy typu na przykład faktycznie duże spółki, które mają podstawy, porządne, solidne fundamenty, nieruchomości, jakieś nawet złoto czy tego typu sprawy, ale w długim terminie, to popatrzcie, te rzeczy mogą się jakoś wahać, ale jeśli spojrzysz na ich na przykład wartość na przestrzeni 10, 20, 30, 40, 50 ostatnich lat, to zobaczysz, że średnia cały czas idzie do góry. Że średnia jednak idzie do góry. I to jest właśnie to. Są różne bardzo fajne eksperymenty, które ludzie wykonywali związane z giełdą. Dlaczego nie opłaca się na przykład kupować większości funduszy inwestycyjnych? Nie tylko dlatego, że są ogromne opłaty związane z prowadzeniem tego funduszu, czyli przeważnie opłaty przewyższają nawet jakiekolwiek zyski, ale też okazuje się, że praktycznie nie ma na świecie albo jest bardzo mało funduszy, które byłyby w stanie prześcignąć indeks. Czyli jakieś fundusze, w których nawet ktoś siedzi, kto powinien być mądry i kupować akcje jak są tanie i sprzedawać jak są drogie, on nie jest w stanie wyczuć tego rynku. Były nawet fajne eksperymenty kiedyś, że sprawdzano, że małpa wciskała albo kup, sprzedaj, nie? I wciskała po prostu przycisk losowo do akcji i miała lepsze wyniki niż jacyś tam wielcy eksperci finansowi. Więc okazuje się, że małpa jakaś tam losowo wciskająca na hardkorze guziki, ona jest w stanie lepsze wygenerować lepsze wyniki niż jakiś tam super ekspert. Więc jaki z tego jest wniosek? Wniosek taki, że w długim terminie najbardziej ci się właśnie opłaca inwestować długoterminowo, inwestować w wartość i trzymać to przez długi czas, niż chwilowo, no chwilowo możesz się nachapać, ale równie dobrze możesz stracić to wszystko za rok, więc spekulacja dobra nie jest. Więc to jest pierwsza rzecz. Kolejna sprawa to jest to, że ludzie bogaci bardzo często rejestrują dużo swoich aktywów na firmę, na biznes. Nie? I w momencie, kiedy na przykład dana rzecz jest kupiona na firmę, to raz, że można ją wliczyć w koszty, czyli odliczyć sobie podatek, później jeszcze amortyzacja dochodzi, nie? Czyli ta rzecz na bieżąco cały czas też można ją odliczać, nie jednorazowo, tylko w formie amortyzacji. I tak samo dopiero przy sprzedaży danej rzeczy płacisz dopiero podatek. Czyli jeśli ludzie bogaci bardzo często kupują samochody, jakieś nieruchomości, tego typu rzeczy na biznes, na firmę, no bo póki one zostają w firmie, to nie płaci się od nich podatku, co więcej można odliczyć sobie właśnie te podatki, czyli koszty. Kolejna fajna rzecz. Oczywiście wiadomo, to musi być zgodne z prawem. No nie możesz kupić sobie telewizora do oglądania filmów, jak prowadzisz sklep warzywny i wziąć go na firmę. Chyba że ten telewizor byłby w sklepie warzywnym, nie? I na przykład jakieś reklamy byłyby na nim wyświetlane, czy cenniki. No to wtedy tak, nie? No ale to też, no wiadomo. Bardzo ważną rzeczą jest też to, że ludzie bogaci starają się przeważnie nie robić wałków podatkowych, czyli działać, tak optymalizować właśnie swoje podatki, żeby działać w granicy prawa, bo dla nich jakiekolwiek właśnie później kłopoty prawne z Urzędem Skarbowym czy z innymi rzeczami, no to oznaczają bardzo duże straty. To jest ogromne ryzyko, po prostu nie opłaca im się tego typu ryzyko, żeby robić coś nielegalnie. Szukają, jak zrobić coś najlepiej, ale w skali właśnie prawa, żeby to było legalne, żeby to później żaden urzędnik się tam nie czepiał. Kolejna rzecz to jest przeprowadzka w miejsca bez podatków albo z niskimi podatkami, nie? To jest właśnie to jest budowanie odpowiedniego na całym świecie sobie jakiejś pozycji właśnie, czyli rejestrowanie firm w odpowiednich miejscach, kont bankowych i również swojej własnej rezydencji podatkowej. No jest coś takiego właśnie jak rezydencja podatkowa. Bardzo często ludzie się mnie pytają, Krzysiek, czy jak założę firmę na przykład w Anglii czy w jakimś innym kraju, to czy będę mógł wtedy nie płacić, czy w raju podatkowym, to ja nie będę musiał płacić podatków. No wprowadzili coś takiego, że teraz nawet jak możesz mieć firmy po całym świecie, ale mieszkasz w Polsce przynajmniej 6 miesięcy i masz tutaj centrum interesów życiowych, to i tak zapłacisz podatki w Polsce. Podobnie jest, Amerykanie nawet mają gorzej, bo Amerykanin nawet może wyjechać ze Stanów i mieszkać w innym miejscu, to i tak musi w Stanach płacić podatki. Więc w Ameryce jest jeszcze bardziej ten dociśnięty system, właśnie ta śruba fiskalna. Natomiast i tak, no, jeśli chcesz już przenieść swoją właśnie rezydencję podatkową, to musisz nie tylko przeprowadzić się na minimum pół roku i jeden dzień, nie? Czyli 6 miesięcy i jeden dzień mieszkać poza granicami Polski w danym kraju, ale również mieć tam centrum interesów życiowych, czyli nie może być w Polsce twoja rodzina, twoje mieszkanie na przykład, jakieś biznesy, tego typu rzeczy, tylko to wszystko też wtedy musisz mieć w innym kraju i wtedy już dopiero możesz legalnie nie płacić podatków w Polsce, nie? Tylko przenieść swoją rezydencję. Oczywiście warto też sprawdzić, czy dany kraj ma podpisaną umowę właśnie tam o unikaniu podwójnego podatkowania i tak dalej, skonsultować tego typu rzeczy z jakimś dobrym właśnie doradcą podatkowym, bo no, w Polsce jest wystarczająco skomplikowany system właśnie prawno-podatkowy. Ale w Europie już w ogóle albo w innych krajach no też dochodzą różne tego typu jakieś niuanse, więc zanim podejmiesz takie decyzje, to wiadomo, wtedy trzeba to z kimś dobrym, mądrym skonsultować, mądrzejszym od ciebie czy ode mnie. <laughs> Bo warto nawet zainwestować w taką konsultację, bo może ci uratować bardzo duże pieniądze w przyszłości. I zanim przejdziemy do następnego aspektu, to chcę gorąco cię zaprosić na dwa szkolenia, które poprowadzę dla was już w najbliższą niedzielę. O godzinie 10 rano będzie to szkolenie na temat tego właśnie, jak zaplanować całą swoją finansową przyszłość. Jak zbudować wolność finansową, czyli szkolenie, na którym chcę Ci pokazać, jak ustalić, jaka jest kwota Twojej wolności finansowej, w którym momencie osiągniesz bezpieczeństwo finansowe, jak na najbliższych kilkadziesiąt lat zaplanować właśnie swoją finansową przyszłość.
Następnie pokażę Ci, jak zarządzać swoimi pieniędzmi z miesiąca na miesiąc, tak żeby Ci na wszystko starczało i na nic nie brakowało. No i dodatkowo też mnóstwo różnych porad odnośnie właśnie inwestowania, oszczędzania, psychologicznego nastawienia do pieniędzy, tak żebyś radził sobie jak najlepiej. Więc od razu zatrzymaj ten film, bo w przypiętym komentarzu czy w opisie filmu pod spodem znajdziesz linka, zresztą tego linka możesz sobie też przepisać. Bardzo prosty link. Wyzwanie90dni.pl /webinar. Zarejestruj się od razu, ustaw sobie przypomnienie w telefonie, bo w niedzielę o 10 punktualnie startujemy ze szkoleniem, no i będzie się działo. A dostaniesz wszystkie właśnie na maila dane, jak wziąć udział w tym szkoleniu. Więc zatrzymaj ten film, bo mam i zapisz się. A jak już się zapisałeś, to mam dla Ciebie jeszcze jedno zaproszenie, bo w niedzielę o godzinie 14 poprowadzę szkolenie przeznaczone dla wszystkich ludzi, którzy chcą zarabiać pieniądze z wykorzystaniem internetu. Czyli jak zarabiać więcej pieniędzy, wykorzystując do tego media społecznościowe. Chcesz się nauczyć, jak to robić? To koniecznie zatrzymaj ten film też i zapisz się. Szkolenie to będzie o 14 też za darmo, natomiast trzeba się zarejestrować. Wyzwanie90dni.pl / Akademia Kreska Biznesu. Więc zapisz się od razu też na ten webinar. Dwa webinary w niedzielę, dwa szkolenia za darmo dla Ciebie, bardzo wartościowe. Skorzystaj, zapisz się i dopiero dalej oglądaj ten film. A jeśli już się zapisałeś, to lecimy dalej. Popatrzcie, punkt czwarty. To są różne konta offshore. Offshore to znaczy no poza granicami przeważnie, a nawet offshore, czyli no poza brzegiem, czyli po drugiej stronie oceanu na przykład, nie? I zauważyłem, że bardzo często bogaci ludzie albo trzymają swoje aktywa właśnie w różnych rajach podatkowych, typu British Virgin Islands, czyli BVI, Panama, jakieś tam Caicos, jakieś tego typu małe wyspy, których nawet pewnie nie wiesz, że istnieją takie kraje w ogóle, ale to są często małe kraje, po prostu mała wyspa 10 na 20 kilometrów, która jest wypełniona bankami i różnymi instytucjami finansowymi i trochę hoteli i palm. Więc w tego typu miejscach właśnie to już jest grubszy temat, bo tam już koszty z tym związane są wiadomo większe. Natomiast no, bogaci ludzie bardzo często trzymają tam swoją kasę. Są to przeważnie miejsca, w których no, jak tam nie zdarza się taka sytuacja, jak była w Panamie, że wyciekły te jakieś dokumenty, nie? To przeważnie bardzo anonimowo możesz tam trzymać swój majątek, przeważnie właśnie no, ci najbogatsi ludzie trzymają tam swoją całą kasę. Więc to już jest, tak jak mówię, no grubszy temat już, ale no warto też wiedzieć, jakie są możliwości i warto wiedzieć, że coś takiego ludzie robią po prostu, nie? I też to jest, no mówię, jeśli twoja rezydencja podatkowa jest odpowiednio ogarnięta, jeśli masz wszystko legalnie zrobione, to jest to jak najbardziej legalny sposób. Kolejna rzecz, punkt piąty, to jest niewypłacanie kasy z firmy. Czyli popatrzcie, dopóki pieniądze na przykład w twojej firmie zostają, i to zależy wszystko od kraju też oczywiście, bo w różnych krajach, w różnych momentach się nalicza podatek, na przykład CIT od spółki. Natomiast jeśli pieniądze zostają w firmie, co więcej, jeśli one są reinwestowane na przykład, czyli dalej ta firma się po prostu inwestuje sama w siebie i cały czas rośnie, no to od tego też wtedy nie płaci się podatku, nie? I bogaci ludzie bardzo często właśnie tak robią. Im zależy, żeby ich firma coraz bardziej rosła, później przekazują ją często z pokolenia na pokolenie dla swoich dzieci i tak naprawdę nikt wtedy od tego podatku nie płaci.
Popatrzcie, rządom tak samo zależy na tym, dlatego tworzą takie sytuacje właśnie, żeby firmy raczej zamiast wypłacać dywidendy, zamiast właśnie przejadać później te pieniądze, które firma zarobiła w formie zysku, to żeby te pieniądze zostały reinwestowane. Dlaczego? No bo jak jest mądry rząd, mądre państwo, to im zależy, żeby kraj się rozwijał. No i jeśli pieniądze są cały czas pompowane w gospodarkę, nie? To im zależy, żeby nie miliarder jakiś wziął tą kasę, wyciągnął, zapłacił im jakiś tam podatek, ale jednorazowo i zabrał resztę i po prostu zniknął z tymi pieniędzmi. Bardziej im zależy, żeby te pieniądze cały czas pracowały, dawały miejsca pracy, dawały przepływ towarów i usług cały czas, bo od tego wtedy ciągle mogą tam od sprzedaży już później towarów jakiś podatek, wiadomo, klienci to płacą, nie? Natomiast później już właśnie można... Mogą się kraje dzięki temu rozwijać, w dłuższym terminie mieć tego dużo większy profit. Zresztą nawet tutaj odnosząc się do tego, co powiedziałem na początku, że tam różne komuchy chciałyby zabrać bogatym i dać biednym, nie? To oni tak naprawdę nie mają, no nie mają, bo to przeważnie nie są ludzie, którzy mają jakąś wyższą inteligencję i oni nie potrafią liczyć. Bo jakby przeliczyli, nawet jakby wszystkim polskim milionerom i miliarderom zabrać pieniądze, wszystkie, opodatkować im wszystko, co mają, to tak naprawdę by to starczyło dla tych wszystkich pozostałych tam nierobów, którzy chcieliby z tego żyć, to zostałoby im na rok, 2, 3 lata. Tak naprawdę zostałoby to wszystko przejedzone. I co dalej? Zostają wtedy wszyscy bogaci ludzie spieprzają z kraju, nie? No bo po co mają tam siedzieć, jak ich się ograbia, okrada się ich w biały dzień? Zostają tylko ludzie, którzy są leniwi, którzy nie chcą pracować, którzy mają słabą efektywność. No i robi się wtedy z tego Wenezuela, Kuba, Korea Północna, Rosja, no Rosja już teraz nawet trochę lepiej, nie? Ale Rosja tam jeszcze parędziesiąt lat temu, no to też były, czyli robi się wtedy kraj komunistyczny. A jak te kraje kończą, warto zobaczyć gdzieś po świecie i raczej tam szczęścia i dobrobytu nie ma dla prawie nikogo, oprócz tych tam na górze, co właśnie komuchują najwięcej. <laughs> Kolejny aspekt to jest to, że ludzi bogatych stać na doradców, nie? Czyli oni są w stanie właśnie optymalizować swoje podatki dzięki temu, że stać ich na mądrzejsze głowy. Mało kto jest w stanie śledzić cały czas system podatkowy i znajdować w nim najoptymalniejsze rozwiązania. Nawet doradcy podatkowi specjalizują się już tacy wysokiej klasy w danym jakimś obszarze, bo nie są w stanie całego prawa podatkowego ogarnąć, bo w Polsce, a już w ogóle w Unii Europejskiej jest generowany takie ilości po prostu dokumentów, papierów i różnych przepisów, że no, normalny człowiek nie jest w stanie tego nawet ogarnąć. Nie jest w stanie tego ogarnąć, choćby siedział od rana do wieczora i to czytał. Więc właśnie dlatego też bogaty człowiek, on nie chce siedzieć w papierkach i analizować swoich wszystkich podatków, tylko bierze wtedy kogoś mądrzejszego, kto zrobi to za niego, nie? Oczywiście on ma jakąś podstawę, wiedzę, żeby tam kontrolować i trzymać rękę na pulsie, czyli nie oddawać wszystkich kluczy jednej osobie, ale mają i tak właśnie mądrzejszych doradców. Dzięki temu popełniają mniej błędów podatkowych, więc więcej pieniędzy im zostaje w kieszeni. No i również są w stanie właśnie zoptymalizować zgodnie z prawem, ale jak najlepiej swoje właśnie finanse. No i punkt ostatni. To jest to, że często bardzo bogaci ludzie dostają upusty wręcz od rządów, nie? Czyli dostają właśnie zwolnienia bardzo mocne podatkowe, na przykład hipermarkety, fabryki, aby zainwestowali w danym jakimś kraju. W Tajlandii na przykład też, sam z tego korzystam, też można dostać licencję właśnie, żeby przez jakiś okres właśnie płacić mniejsze podatki albo nie płacić ich w ogóle na przykład. Więc wiele krajów robi coś takiego. Kraje, które są mądre i wiedzą na przykład, jak przyciągnąć dobry biznes do siebie. Akurat z hipermarketami w Polsce była to tragedia. Totalna tragedia. Pewnie jakieś łapówy wchodziły w grę, bo nie dość, że te hipermarkety wykończyły większość jakichś drobnych, małych sklepów czy jakichś polskich sieci lokalnych, to w dodatku tam przychodził hipermarket, na kilka lat działał, nie? Po czym jak się skończyły te ulgi podatkowe, wchodził inny na jego miejsce. No bo dalej ten hipermarket nie mógłby funkcjonować. Popatrz się, przed Carrefour na przykład, dostał 5 lat bez płacenia podatków, nachapał się ile mógł przez te 5 lat, w pewnym momencie wchodzi Tesco. I teraz Tesco dostaje na kolejnych 5 lat, więc taki Carrefour dalej, jak już zacznie płacić podatki, nie może konkurować, nie jest w stanie konkurować z Tesco, którym podatków nie płaci. Dlatego zauważyłeś pewnie, ja w Krakowie zauważyłem, że co kilka lat się wymieniały ten sam budynek, tylko się logo zmieniało, niby właściciel, chociaż cholera wie, jak tam struktury własności wyglądały w praktyce, więc zmieniało się tylko logo i to nie było akurat dobre. Ale przyciągnięcie jakiegoś biznesu, który faktycznie zostaje w kraju, nie? I faktycznie, no, fabryka na przykład samochodów, ona się nie zwinie za chwilę i nie sprzeda maszyn i nie pojawi się w miejsce Opla na przykład Mercedes, nie? Tylko przeważnie ta fabryka już zostaje w danym kraju i buduje jakąś pozycję. Więc to jest kolejny aspekt właśnie, w jaki sposób bogaci ludzie już wtedy na wysokim poziomie są w stanie dogadać się ze światem polityki, ze światem właśnie urzędników i wspólnie stworzyć jakąś synergię. Bo bardzo często Donald Trump w swoich książkach właśnie opowiadał, jak negocjował różne dla siebie korzystne warunki właśnie z jakimiś tam politykami lokalnymi w Nowym Jorku, nie? Więc warto też się tym zainteresować, no bo jeśli skala twojego działania będzie wystarczająco duża, albo kraj, w którym ty zamierzasz mieszkać i inwestować i się rozwijać, będzie miał takie warunki, to być może też jesteś w stanie coś takiego dostać. Więc mam nadzieję, że dzisiejszy film otworzył ci trochę oczy właśnie na to, jakie są możliwości, jak to się robi w wielkim świecie. Jeśli film ci się spodobał, wrzuć łapę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to. No i do zobaczenia w niedzielę na tych dwóch szkoleniach o 10 i o 14. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!
Now you're just somebody I used to know.